Witam panowie i panie, czas na kolejne nagranie. Jesteśmy w Norymberdze, tutaj macie nazwę autohandlu, możecie wszystkie oferty sprawdzić na stronie sprzedawcy. Dziękuję za pozdrowienia, dziękuję za komentarze. Przypominam o łapeczkach, piszemy komentarze, oglądamy reklamy. To wszystko przyczynia się do rozwoju kanału. BMW e46 Coupe, rok 95, benzyna, automat 1.6, 102 konie, 58 tysięcy przejechane, nowy przegląd, 5900, klima automatyczna, szyberdach, do tego alu. Auto bez śladów korozji, w bardzo ładnym stanie, wnętrze zadbane, niecałe 60 tysięcy przebiegu. Trzeba by coś zaradzić sobie tutaj z uszczelkami przy tylnych szybach. Jak widać, troszeczkę się już wykruszyły. Poza tym samochód prezentuje się bardzo ładnie. No niestety szkoda, że automat i nie 2.8. Tutaj mamy Fiata 131 Super Mirafiori z roku 80. Niestety z najsłabszym silnikiem 1.3 o mocy 77 koni, skrzynia manualna, samochód na tablicach zabytkowych, czyli wjazd do każdego dużego miasta, tańszy w opłatach, cena wywoławcza 8900, rok 80, 59 przejechane, 11, 21 ważny przegląd. Wnętrze bardzo ładne, brak śladów korozji, jedyne purchelki przyuważyłem tutaj na tylnym nadkolu, ale słuchajcie, auto ma już 41 lat. Tutaj stoi beczka, beczka 230 benzynka, 136 koni, skrzynia manualna, również na tablicach zabytkowych, również problem z uszczelkami. Jak widzicie, tutaj nawet jest lekka szczelina. Sama karoseria w bardzo ładnym stanie, bez śladów korozji. Cena wywoławcza za tego sprzęta 8900 euro. Samochód z roku 83, przebieg 220, przegląd 6, 22. Tak jak wspomniałem, 8900 euro. Sama buda wygląda ładnie, jedynie trzeba by zadbać o uszczelki. Tą BM-kę już dobrze znacie, troszeczkę za nią cenę podniósł. Kilka miesięcy temu była za 25 tysięcy euro, w tej chwili wystawiona jest za 28 900. Auto z roku 91, benzyna, automat 5 litrów, 300 koni, 161 przejechane. Auto z pierwszej ręki, Alpina Design. Taki ma opis. Prezentuje się bardzo ładnie. Troszeczkę czasu tutaj z nią sprzedawca już się buja. Jedyne co zauważyłem, tutaj zrobiło się mleko na tylnej szybie, podobnie jak w starych Mercedesach. Tutaj ma Lancia Thesis.
Tak brzydka, że aż piękna. Niektórym się ten samochód nie podoba. Ja osobiście uważam, że to auto ma coś w sobie, jest na czasie i za 20 lat nadal będzie się wyróżniać. Zobaczmy sobie cenę za tego sprzęta. Tutaj z przodu troszeczkę łuszczy się lakier na zderzaku. Samochód został wyceniony na 5900 z roku 2009, automat 2.4 diesel, 185 koni, 150 tysięcy przejechane, 5, 23 przegląd. Hak holowniczy, wersja emblema, taki ma opis. 2.4, czyli pięciocylindrowy silniczek diesla, 20-zaworowy. Samochód na wypasie, ważny przegląd. Jak chcesz się wyróżniać na ulicy, być może powinieneś wziąć go pod uwagę. Do wesela też możesz kogoś czasami takim sprzętem zawieźć. Nie ma ich wiele, rzadko się je spotyka. Tutaj Audica w kabriolecie i Jaguar, którego też już widzieliście na nagraniach. Tak szybko dla przypomnienia, co robi tutaj Audi między klasykami. 18900, rok 2005, automat 4.2, 92 tysiące przejechane, 344 konie, nowy przegląd. Quattro Xenon, pierwsza ręka. Jest to S4, czyli za parę lat również będzie autem kultowym. Dlatego być może sprzedawca je tutaj wkomponował pomiędzy klasyki. Piszcie w komentarzach, co sądzicie o tych sprzętach. Tego Jaga XK już mieliście na nagraniu kiedyś. Jasny środek na skórach zadbany. Dosyć fajnie wygląda na tych alusach. Jak widać, alus z konkretnym rantem. Cena wywoławcza za tego sprzęta 18 900, rok 2001, benzyna, automat 4 litry, 284 konie, 114 przejechane, nowy przegląd. Auto od emeryta, bardzo zadbane. Rentner to jest emeryt, taki ma opis Jack, piszcie, co byście woleli. A tutaj ma E46 w kupejce, bardzo ładną. Troszeczkę lampy są wyblaknięte, brak śladów korozji. Jest to dwulitrowa benzynka sześciocylindrowa. Tutaj delikatnie halogen jest nadpęknięty, trzeba by sobie go wymienić. Cena wywoławcza 5900, rok 99, benzyna manual, 2 litry, 150 koni, 71 przejechane, 9, 22 przegląd.
Szyberdach, ksenon i kilka innych bajerów. Nie widać tutaj śladów korozji, nie widać śladów po zaprawkach. Wnętrze czyste i zadbane. Słuchajcie, 70 tysięcy kilometrów przejechane. Dwulitróweczka, mieścicie się jeszcze w mniejszych opłatach. Akcyza do 2 litrów jest niższa. Piszcie w komentarzach, co sądzicie o tych sprzętach. Jak widać, są tutaj parktroniki, opony zimowe w ładnym stanie.